Teraz dwa mecze towarzyskie przed wami, ale jakie założenia, cele złożył, powiedział wam trener Nawałka, co macie zrobić w tych meczach?
Nie, celów tutaj żadnych sobie nikt nie zakładał, ani trener, ani, ani, ani nikt nam tutaj jakichś e, celów nie zakładał. My sami mamy świadomość, że, że wiemy, że musimy e, pracować, że musimy e, dobrze grać, żeby nie zejść poni- poniżej jakiegoś pewnego poziomu, do którego siebie, i, ale i kibiców przyzwyczailiśmy, także, także, także tyle. Przede wszystkim musimy wyjść, grać, e, grać dobrze, żeby, żeby się dobrze przygotować do, do Euro.
Są debiutanci na tym zgrupowaniu, jakieś chrzty im zrobiliście?
Nie, no myślę, że już te czasy y, odeszły i, i raczej, raczej chrztów ani w kuchni, ani tego typu rzeczy, rzeczy raczej nie ma. Mm, Są to bardzo fajni, fajni, fajni chłopcy, widać, że przyjechali pełni, pełni, pełni energii, żeby, żeby się uczyć, żeby zbierać doświadczenie, żeby grać, także, także na pewno my, e, powiedzmy jako, jako troszkę starsi zawodnicy będziemy starali się im mm, podpowiadać na tyle, ile możemy.
Przez długi czas byłeś jedynym kapitanem zachodniego dobrego klubu, jeśli chodzi o polską kadrę. Teraz dołączył do ciebie Grzegorz Krychowiak, z Realem wygrał z opaską kapitańską. Ilu liderów szatni ma ta drużyna?
Nie wiem, liderów, liderów ma dwudziestu. Tylu, ilu nas jest, każdy, każdy stara się dodać coś, coś od siebie, e, więc myślę, że to akurat było też naszą, naszą siłą e, w tych eliminacjach, ale właśnie, właśnie w tych, w tych wszystkich meczach i w tych ostatnich miesiącach, że, że każdy zawsze dawał od siebie maksa i to, to tworzyło taką atmosferę, że każdy czuł się, czuł się tej reprezentacji potrzebny, także akurat ta reprezentacja nie skupiała się na jednej czy dwóch osobach.
Ale czujesz się jakimś przykładem dla tych młodych piłkarzy jako kapitan Torino?
Znaczy, czuję się, ja muszę dawać przykład jako reprezentant Polski, nie jako, nie jako kapitan, nie, nie jako nikt inny, tylko jako reprezentant Polski. Staram się gdzieś tam dobrze pracować na treningach, a jeśli to gdzieś tam może pomagać, jeśli moim zachowaniem, tym co robię na boisku czy poza nim mogę pomóc młodszym zawodnikom, to młodszym zawodnikom to jak najbardziej może mnie to cieszyć i jeśli mają taką, taką potrzebę, żeby brać jakieś wzorce, to na pewno jest to, jest to dla mnie duży komplement.